Nie wiem, czy wiecie, ale na serwerach R F S M P również zdarzają się cheaterzy, dlatego postanowiłem, że dzisiaj złapię kilku z nich. Muszę złapać dziś cheatera na swoim serwerze, dlatego od razu zabieramy się do roboty. Rozwalamy trochę tego piachu, następnie stawiamy tam skrzynkę, a później tutaj wszystko zasypujemy tym piachem. Dzięki temu, jeśli trafimy na cheatera, który będzie miał włączonego X-raya, prawdopodobnie się tam wkopie, a wtedy go zbanujemy. Cała pułapka jest już przygotowana i oczekujemy teraz tylko i wyłącznie na pierwszego X-rayowca. Dopiero co postawiłem swoją pułapkę i zobaczcie, że już jakiś ziomeczek tutaj się do nas zbliża. Okej, ziomeczek jest coraz bliżej, zobaczcie to. Zbliża się tutaj krok z krokiem, jest coraz bliżej. Ominął w sumie naszą pułapkę, bo nasza pułapka jest tutaj, a on się wkopuje tutaj. Nie wiem, czy coś jest na rzeczy, czy gościu tak po prostu robi sobie taką, wiecie, podstawkę, że niby jest czysty, ale jednak, jednak się skusił! Panie Piszczała, niestety, za późno na szukanie po skrzynkach, bo dostajesz banicję na Pixel Parku. I na sam koniec chciałbym was zaprosić na mój serwer pixel park kropka p l, tylko proszę, nie cheatujcie tak jak ten gracz, bo będę musiał was wszystkich zbanować. Cwaniaczki.